Są dni, kiedy dusza potrzebuje tylko jednego: przypomnieć sobie, że ból to nie koniec. Jezu, dziś jest niedziela, 20 kwietnia, Wielkanoc. Dzień, w którym życie pokonało śmierć. Dzień, w którym cisza ustąpiła miejsca nadziei. Nie przychodzę dziś z prośbą. Przychodzę, żeby podziękować za miłość, która nie zrezygnowała, za światło, które przyszło po ciemności. Dziękuję Ci, że nie zostałeś w grobie, że wróciłeś i przyniosłeś nowe życie. Spraw, by ta radość nie była tylko chwilą. Pomóż mi żyć tak, jak ktoś, kto widział światło i nie chce już wracać do ciemności. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zapisz ją i podziel się nią. Jezus zmartwychwstał i razem z Nim może powstać także Twoje serce.